Cześć. Dzisiaj się zajmiemy scenikiem, ponieważ pojawił się taki ciekawy problem, że czas, czasami tak jakby mu prąd nie dochodził. To znaczy, że wkładam kartę. Teraz widzicie, się pulpit odpalił normalnie, ale czasami jest tak, że wkładam kartę, wciskam sprzęgło czy tam hamulec, odpalam i tu odpalił. A czasami jest tak, że nie odpala, pulpit gaśnie i tylko mryga taka tu czerwona kropka po prawej stronie, bodajże koło zegara czy tam tego, yy, czy tej temperatury. Teraz akurat odpala, zawsze tak jest, jak chcesz coś pokazać, to tego nie ma. Jak przyjeżdżasz na serwis, tak zawsze jest. Spróbujemy jeszcze raz. Może zamknę i zablokuję go i odblokuję, bo też taki czasami się problem pojawia. O, ta kropeczka. Teraz mam otwarty. Zamykamy. Otwieramy. Wchodzimy tak jakby do auta. Wkładam kartę. No i popatrz, uleczony, nie? Ale mniejsza o to. Problem się pojawia, nie wiadomo kiedy. Różnie to może być. Mogę pojechać gdzieś i stać później, nie wrócić. Ale coś, coś chyba namierzyłem. Zaraz wam pokażę. A chodzi mi o to, co się tu znajduje. Czyli na akumulatorze. Klema plusowa. Nie wiem, jak ja tego nie widziałem. Eee, są tu bezpieczniki dwa. Tu jest jeden po prawej stronie, tu jest drugi po lewej. To są trzydziestoamperowe bezpieczniki. Tu nie ma tej yy, yy, góry, obudowy. Yy, tu jest, ale jak ją podważę, to zobaczcie, co tu widać. Jest bezpiecznik polutowany. Polutowany, czyli tak zwane yy, watowanie, nie? Yy, ale to jest nic, nie? Tu, że <laughs> ja tego nie zauważyłem, nie wiem. To połączenie, co tu jest, tą aluminiową blaszką, tu powinien być też bezpiecznik. Taki duży bezpiecznik yy, renowski. Yy, I nie wiem, jak ja tego nie widziałem. Wymieniałem akumulator, a takiego czegoś nie zobaczyłem. Nie zwróciłem na to uwagi. I mi się wydaje, że no, no wiadomo, no to ktoś do, docinał blaszki. Z tego co widzę, tu jest kilka tych blaszek. Chyba trzy. Nie wiem, yy, co to odzwierciedla, ile amper, ale to nie powinno być w takim samochodzie, gdzie jest pełno czujników, są komputery i takie różne rzeczy, moduły, więc to jest chyba bez sensu. No więc nie czekałem i zamówiłem nową taką klemę. Mamy ją tu.
O. Oryginalna klema Renault. I zobaczcie, tu są w niej bezpieczniki. O, klema jest kompletna, plusowa. Są na niej trzy bezpieczniki, tak jak wspominałem, yy, czyli te mniejsze po trzydzieści amper. I tu jest trzydziestodwuwoltowy, jakiś K A L dwa, C A L dwa. No ale jest to bezpiecznik typowy, a nie jakieś tam blaszki. I te blaszki normalnie się grzały. Grzały się w takim stopniu dość gorącym, bo parzyło w palce, nie można było przytrzymać tego. Więc zaczniemy od tego i zobaczymy, czy w czasie tam jazd wyjdzie, czy nie wyjdzie. Jeżeli nie wyjdzie, no to to będzie to. A jeżeli dalej będzie się taka, takie cuda działy, że on nie chce zapalić, to jest jeszcze tutaj taka listwa, tylko to by musiał powypinać i tam też może być jakiś, jakieś, nie wiem, złe połączenie, może tu w bezpiecznikach to samo jest, są takie kości, też by trzeba było je sprawdzić, ale zobaczymy, zacznijmy od tego najpierw. Dobra, odepniemy najpierw minusową klemę, żeby tu mnie nic nie iskrzyło. O, podeprzemy, to się nie zebrze, chyba że wystrzeli. No i dobra, co to jest? Dziesiątka, trzynastka. Pomysł może dobry, w trasie, jak coś się stanie, a nie tak na cały czas. No i tak. No, tak fajnie to nie wyjdą. Chociaż jedna, druga i trzecia. Trzy sztuki. Dobra. Teraz tak, tu te plusy. O. Jeszcze klemę odkręcić. Uuu. Poszło.
Dobra, a co tu jest za kluczyk? Ósemka chyba. Ósemka, ale też weźmiemy nasadową. No, to takie sprytne, zobaczcie. Jest tak jakby zakuta na tej mini klemie nakrętkę i się obraca. Fajny pomysł. Fajny. A tu to samo jest? To samo. O, tu to nawet widać. Takie zakucia małe po bokach. No dobra. Co, możemy to zdejmować? Możemy. Tak wygląda ta stara. A tak nowa. O. Zrobimy przymiara. O, tylko co? Dobra, to idzie tu. To, o, to tak pasuje ładnie. No, no, no. Jedne. To to chyba było przerabiane. Bo jakoś nie wygląda tak samo blaszka jak tu. Jest inaczej zrobione. Też niby zakute fajnie, ale nie wiem, czy to jest oryginał. No ale nieważne. Dobra, tu mamy tak. Teraz tak, to. Cyk. Cyk. To jest ze starego. Już chciałem patrzeć na te blaszki dać. <laughs> Dobra, aha, tu mamy nową nakrętkę jedną, tu jest tylko stara. Trzynastka.
Nie wiem, może tu jest jakiś błąd, jakieś wyższe napięcie i ten bezpiecznik C A L dwa, ten czarny, się może przepala ciągle, ale nie założymy, to się nie dowiemy. O, to jest dokręcone? Jest. I tutaj dziesiątka, tak? Ciekawe, czy nie będzie tak, że tu założymy nową klemę plusową i wtedy się pojawi problem. <laughs> To, co mówiłem na początku filmu, że jakiś będzie przerwy w zasilaniu. No ale wtedy będzie wiadomo, że co innego, ale to by była taka złośliwość rzeczy martwych, jak to mówią. No, tą tu można chociaż dokręcić. Czuć, że to się trzyma, tamta też nie dociskała nawet. Stara. Tutaj może trzeba będzie to minusową sobie zamienić. No dobra. To może jeszcze wyrównamy trochę, popuszczę. O. O. Dobra, tu odkładamy starego rupiecia. Minusik. Mhm. Tu do, zobaczcie, dokręcam ten minus. Już nie mogę, bo boję się, że urwę, a klemą minusową mogę ruszać. Tak się dociska. Trzeba będzie ją chyba zdjąć i obczyścić i tu ta przerwa, co jest, to, to ona po prostu już się oparła. Bo powinien być chyba dystans taki, o. W tej jest dystans. Zaraz wam pokażę to. O, tu w tej nowej mamy taki dystansik pomiędzy tą klemą, żeby się ściągało. A tutaj nie ma tego.
Gdzie to jest? Weź to namierz teraz. Gdzie to jest? O, tu. Słabo trochę widać. O, trochę lepiej tutaj. O, w tym miejscu. Ale ogólnie przecież jakbyśmy dodali taki dystans, to jeszcze większy by był luz tutaj. To dziwne, tak jakby te ucho tej klemy było za duże. Nie wiem, może ja taki akumulator dobrałem, że ma inny rozmiar, ale nie, niemożliwe. No dobra, zobaczmy, co tam się dzieje w środku. W kabinie teraz. Dobra, jesteśmy w środku, no tu jest wszystko ok. Pulpit odpalony. Wkładamy kartę. Sprzęgło, start. No i chodzi. Wycieraczki ktoś włączył. Poziom oleju ok. Ok, ok, ale nie jest tak ok do końca, bo nie wiemy. Nie wiemy właśnie, co się dzieje dokładnie. No ale zobaczymy, no pojeździmy, zobaczymy. Dam znać na pewno, co z tym dalej będzie. Jeszcze raz sobie wyłączmy. Robimy symulację. Wysiadamy, zamykamy drzwi. Zamykamy centralny. Kropeczka się pali. Dobra, otwieramy. Otwieramy drzwi. Wkładamy kartę. Sprzęgło, start. No i nie ma żadnego problemu. Pierwszym w ogóle objawem yy, tego braku zasilania to było coś takiego, że wysiadałem z samochodu, zamknąłem go i chciałem klapę otworzyć. A klapa zamiast się otworzyć, to się tak jakby zacisnęła. No teraz działa normalnie, otwiera się. Otwiera się i zamyka. No, ale to jest ciekawa sprawa. Zamknę jeszcze z centralnego, działa. Teraz nie mogę otworzyć. Otwieram z karty. No jest prawidłowo. No nie wiem, no zobaczymy. Oby to było to. Jeżeli nie, to tak jak wspominałem, będziemy szukać problemu tutaj. Tu, podejrzewam, że tu, bo kiedyś tu chyba miałem jakiś problem. Tu albo gdzieś tu właśnie. Yy, miałem problem taki, myślałem, że mi się żarówka z przodu przepaliła, a właśnie nie kontaktowało dobrze tam w skrzynce bezpieczników, taka kość. I cała strona wtedy lewa, a z tego co wiem, w Sceniku jest tak, że bezpiecznik mamy yy, Wymienialny taki na lewą stronę oświetlenia i na prawą. Więc od razu sobie skojarzyłem to i zacząłem od bezpieczników. Bezpiecznik był cały. Żarówki zacząłem rozbierać z tyłu, z przodu. Wszystko było ok. No i zacząłem tutaj szukać przy tych bezpiecznikach. Ruszyłem kość, światła się zapaliły. Tak to wyglądało. Taki mały problem. Elektryczne chochliki chyba są najgorsze. Ale dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Yy, dam znać. Dam znać w następnych, czy w komentarzach, czy film może nagram, jak, jak coś wyjdzie dodatkowego. Dobra, to trzymajcie się na razie.